Witam was. Dawno nie robiłem nic poza snippetami i shotami, więc pora na najnowsze informacje o rzeczach od White'a, które wyjdą w nowym 2026 roku. Chciałbym jeszcze podziękować za 300 subów. Lecimy po więcej. Może 500 do końca następnego roku, fajnie by było. Ale dobra, zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, co będzie najwcześniej. W Sylwestra wychodzi nutka White'a ze Sloezem i Palarem. A jak już jesteśmy w temacie Sylwestra, to powiedział też na ostatnim live'ie na pytanie o to, czy Happy New Year Freestyle będzie na Spotify, odpowiedział, że cytując, rozkminimy. Teraz pora na featy, piosenka ze snippetu 1 na milion z Matą zostanie wydana na albumie właśnie Maty. Nie wiadomo tylko, czy jako singiel, czy razem z albumem, czyli niedługo przed koncertem na Stadionie Narodowym. Okazuje się też, że snippet Money Talk jest kawałkiem Sloeza. Oba te snippety macie na moim kanale. Warto też wspomnieć, że White pojawi się na albumie BTO, może pojawić się na albumie Chivasa, a jeszcze prawdopodobniej na albumie Bedoesa. Teraz wisienka na torcie. Jakie snippety wyjdą? Zacznijmy od najważniejszego. Rio ma wyjść w niezmienionej wersji. Dostał też pytanie o snippet na razie.
Co z nutą na razie? Na razie nie wyjdzie. <laughs>
Wiadomo też, że snippet odkąd pamiętam będzie nazywał się Brzydkie Tatuaże i wyjdzie w 2026, a postara się w miarę szybko go puścić. Ostatni snippet, który jest potwierdzony, że wyjdzie, to Jak mam wozić się pomału, który też jest na moim kanale. Nowe rzeczy mają być już w pierwszym kwartale 2026, prawdopodobnie single do albumu, bo tak, ma być album w tym najbliższym roku. Dziękuję za oglądanie, to by było już wszystko, pewnie na dniach czegoś znowu się dowiemy, także śledźcie Instagram White'a i mój kanał. Nie zapomnijcie dać suba, cześć.